Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam taki odcinek za 16 euro. Mam tutaj nową krzyżóweczkę za trójkę. Jak wiecie, to jest jedna z moich ulubionych zdrapek. No i jest w nowej wersji kolorystycznej, taka zielono-żółta. No nie jestem pewna, jak ona się będzie zdrapywała, jak właśnie ten żółty tutaj kolor, to chyba raczej będzie słabo widać te literki. No ale zobaczymy. Dwie sztuki, numerki już Wam pokazuję. Numerki 6 i 7 z tej samej paczki, kupowane pod rząd. Tutaj mam jeszcze zdrapkę świąteczną za piątkę, numerek drugi. I to jest ta zdrapka. Te świąteczne już w tym tygodniu wychodzą ze sprzedaży, no ale ja żadnego pożegnania nie będę robić, no bo jak myślicie, chyba niekoniecznie, nie warto. Także mam tylko jedną sztukę. No i mam jeszcze tą zdrapeczkę za piątkę. Tą taką moją szczęśliwą, bardzo ją lubię. Często w niej wygrywam. Także kochani, zapraszam do oglądania. Trzymajcie kciuki. Zaczniemy sobie krzyżóweczką. No i jedziemy. Oj. No i patrzcie, nie mogę jej zdrapać teraz. Mam tutaj literki C i D. Musiałam zacząć i mam nadzieję, że teraz już pójdzie. No i tak jak mówiłam, to w sumie chyba coś widać. Może nie jest to idealne, nie jest to idealny kolor taki do nagrywania, taki żółty, jasny żółty, ale i tak ją będę drapać, wiecie o tym, bo ja lubię bardzo tą krzyżówkę. Wszystkie krzyżówki. Dobra, dalej. Mamy B i F. Mamy H. Jest tutaj, tutaj, tutaj. Jeszcze tu. Mamy As. No fajnie, to jeszcze tylko tu i będzie bonus. A tymczasem szukamy A i S.
Dalej. R, G. R, G. Jeszcze tutaj R. O, W. O. L i Q. Q mamy w gwiazdce. L. Chyba tyle. Jest U. U, E. Ciekawe, czy dadzą T. V i Z. Chyba nic z tego nie będzie. Mamy M. M nam daje tutaj jedno słowo. Było C. No, takie zostały litery, że raczej nie dadzą. No nie. K. Także zabrakło N, P, N, P, I. L było, no ale to nam nic nie zmienia. L, N, P, I, T. Także tutaj nie mogło nic być. 20 było w bonusie. Zróbmy sobie tą świąteczną, miejmy ją za sobą. Pożegnajmy już te świąteczne zdrapki. I szukamy kwoty. A mamy łabędzia. A tutaj wygrywające symbole. Mamy łyżwę, kominek, śnieżynkę i soplę. A jest tak. Nic, co nam potrzeba.
No, niestety. Tutaj u samego dołu szukamy 3 razy tej samej kwoty. No mamy piątkę, dobra. Nie 3 razy, tylko 2 razy. Więc tutaj wygrana jest. Zdrapeczka się zwróciła. Sorry, nie widzieliście chyba za dobrze. Dwie piątki są, także wygrana. Zwrot. No. Zróbmy sobie tą i krzyżówkę zostawmy na koniec. Jestem ciekawa, czy tutaj coś będzie. No i szukamy trzech takich samych. Mamy kufer, monetę, banknoty. Banknoty po raz drugi, mamy świnkę, monetę po raz drugi, sztabkę i złoto, także tutaj nic. Tutaj szukamy trzech takich samych. Mamy tak 1000, 5000, 200, 1000, 200 i 5000. A tutaj symbole. No i takich symboli szukamy. Szukamy. Pierwszy rządek jest pusty. I drugi niestety też, także to lipa. No i zróbmy sobie tą ostatnią krzyżóweczkę. Mamy M i N. To jest to, co potrzebowaliśmy w tamtej. U, H. Mamy Q i W. No i szukamy literek A i Z. Także coś tam jest. Tutaj jest Z. Tu jest A. Dobra. K i B. C i P.
C i P. Mamy tutaj nawet pierwszy wyraz nam się tworzy. Nawet nie widać, jak się zaznaczy jakiś wyraz. P jest w gwiazdce. O, B było jeszcze tutaj. Do bonusa brakuje V i E. Tymczasem mamy T i J. T. J nie widzę. Y i G. No, ciekawe, dadzą wygrać, czy nie? Cztery literki ostatnie. Mamy S. Jest tutaj. Jest D. Teraz takie pojedyncze będą dawać. Mamy E. Ciekawe, czy dadzą V. Co jeszcze mogliby dać? R mogliby dać. R nie było, nie? Nie było. Mogliby dać albo R, albo I do wygranej. Sprawdźmy. Mamy O. No, klasyk. Tutaj mamy drugi wyraz, co prawda. No ale to nam nie da wygranej. Sprawdźmy sobie. Tu jest jeden, tu jest drugi. X nie było, nie było I. L nie było. T było, ale nie było L. R też nie było. Także niestety żadna z krzyżóweczek nie przyniosła wygranej. No a wygraną mamy tylko paradoksalnie w tej, po której się nie spodziewałam. No ale tu jest tylko zwrot, więc 10 euro na 16. Kochani, ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. A jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapeczek, subskrypcji oraz komentarzy. A ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczorku oraz wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa!